Fani zaniepokojeni metamorfozą Izy z backslash królowych backslash chyba za dużo odchudzania backslash, foto. Za czasów emisji programu Królowe Życia Izabela Macudzińska dała się poznać jako zahartowana w bojach poznanianka. Oddana żona i kochająca mama. Projektantka ze stolicy Wielkopolski na ogół nie mieszała się w żadne niepotrzebne skandale. Dlatego też grono jej fanów sukcesywnie rosło. Niestety od chwili przerwania prac nad programem fani mają kontakt z celebrytką niemal wyłącznie za pośrednictwem mediów społecznościowych. A prezentowana tam blond piękność znacznie różni się od tej, którą przywykli oglądać na ekranach telewizorów. Macudzińska z racji zbliżającego się Sylwestra na potęgę promuje teraz na swoim profilu stylizację na imprezę, które można zakupić w jej sklepie. Przy okazji przeglądania pstrykniętych w lustrach reklam internauci nie omieszkali zwrócić uwagi na fakt, że Izy ubywa z tygodnia na tydzień. Jest to niewątpliwie efekt rygorystycznej diety, o której niedawno wspominała, choć niektórzy użytkownicy sieci twierdzą, że trend ten dawno już przestał być zdrowy. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Piękna i ogień, ale jak teraz patrzę, zaczynają zmieniać się kształty z kobiecych seksy na anoreksję. Chyba za dużo odchudzania, zaniepokoiła się pewna instagramowiczka pod jednym z najnowszych fotek Izy. Oj, do anoreksji mi daleko, odparła krótko celebrytka, demonstrująca na zdjęciu smukłe nogi w cekinowej mini. Inni wyrazili też obawy związane z faktem, że powoli nie poznają już Izy na nowych zdjęciach. Przypomnijmy, tak zmieniała się Izabela Macudzińska z Królowych Życia. Widać sporą różnicę, stare zdjęcia. Tęsknię do tamtej Izki mimo wszystko, wolałam Izę bardziej naturalną. Teraz, jak patrzę na wasze zdjęcia z imprez, to jedna do drugiej podobna, czytamy. Znaleźli się jednak i tacy, których metamorfoza królowej życia stale zachwyca. A wy co sądzicie?